Call me Baziu, co robisz? Co ty robisz właściwie? Fajnie nogami pracujesz.
Tak to robią profesjonaliści.
<laughs> On dalej gada?
Ja, ja siedzę na ognisku, ta baba zdjęła kaptur, a wróbel coś tam, coś tam gada. Już możemy płynąć?
Co?
Przestała gadać.
Kto?
Otrzymano opowieść.
Coral Fortress?
Interesting combination.
To jest na samej górze ma- to jest
No tak.
The Reaper's hideout.
sama góra mapy.
Tylko, tylko szukam gdzie.
Not much of a hideout if you put it on the map, eh?
Tu.
A, nagle się pojawiła. Hm?
<laughs> Pełna pizda w lewo.
Kapitanie, kapitanie, pełna pizda w lewo.
Baziu.
No i dol.
O.
Baziu, wołam cię do kajuty kapitana.
Dobrze.
Musimy porozmawiać.
Słucham. O. Chcesz? Jednocześnie prawie.
Ja tu tylko podsłuchuję spiski.
Jak się zielony zrobił.
<laughs> Bywaj.
Daj chwilę.
I'm rather hungry.
Spróbujmy narzygać na Jacka.
<laughs> Jacek.
Nie mamy. Nie, o, musimy się upić. Nie ma robaków.
Davy Jones won't
E, znik.
Kurwa, to po co ja piję?
No, Aziu.
O kurwa, jestem pijany, to błąd.
Mamy płynąć. No, taki mamy cel podróży póki co, więc...
Idziemy.
East.
Jacek coś tu gada. Chłop muzykę im gra, tu czekajcie.
A jak ładnie. Wow.
Chciałbym, żeby ktoś na mnie patrzył jak Jack na tą syrenę.
<laughs> To jestem ja, kiedy nowy patch do Mordhau.
Ja się pytam, jakim cudem on to otworzył.
Jones assumes I'm dead and lost for all eternity.
Zagrał piosenkę.
Zagrał muzykę. Ty chyba się nie znasz na drzwiach, kolego.
Bez kitu.
Jakby...
Jacek.
Jacek, Jacek wyprowadził nas w bambuko. E.
Jacek, otwórz.
Aha.
Dzięki, Jacek.
See me swim straight through that door?
Ja, jak wy tam wle...
Wonder if I'll come into possession of any other ghostly talents.
A.
No.
It's no good. I can't move things with my
A?
Aha, dobra.
mind. Shame. What about? No, that doesn't work either. Would have been great fun, though. It seems my newfound skills are limited to turning invisible and walking through
A co to jest?
Cześć,
walls.
Cześć, Hubert.
Hubert.
Na grzyba wskakujemy, Paweł. To spadł Jacek?
Tak.
Imbecyl. Wow.
A tu lewą.
Czemu Jacka słyszę z każdej strony? Przed chwilą był za mną, teraz go słyszę z przodu jakby.
No zjeżdżalnia.
Tak, jak statek tu jest.
O, perła tu jest.
No to jest zjeżdżalnie, zakładam, ja nie mam za dużo kontroli, nie?
Ananas!
Nie, możesz...
Cześć, perło. A nie, czekaj. To nie perła. Na takim statku pływać i... Ja bym potrzebował wtedy trzydziestoosobowej załogi, żeby to prowadzić.
No, wystarczyłoby mi dwie, dwie osoby.
I jak
Wystarczyłoby mi dwóch Forionów.
Utwór, <laughs> właśnie.
<laughs> Ej, tu jest sztylet do wzięcia.
Do obsługi tej maszyny potrzeba przynajmniej czterech wyszkolonych furionów.
Tu jest sztylet w mapie.
O.
Better let me. This ship has
No.
Jacek.
a nasty habit of making those boilers.
Jacek, nie wtrącaj się. Mam tu trójząb.
Bez kitu. Czy ja wyglądam jak amator, Jacek?
To jest.
Oddawaj ten sztylet. No co za... O. No, zabrał. Przecież to było warte jakieś pięć ziko przynajmniej. No co za cwel. Jak
Tu część załogi.
I się otworzyły.
ktoś chce jeszcze trójząb jest przy...
To są te organy, chłopaki!
Dwa trójzęby są jeszcze na statku jakby z tyłu przy kole sterowym.
<gasps> Chcę zagrać.
Ale bit. Baziu, chyba coś psujesz, pajac. Boż. No i co ty psujesz, co?
Zepsułem.
To jest.
<laughs>
Hubert?
No.
Do powodzenia z graniem teraz, kolego.
Co ty tam robisz na górze?
No właśnie, Hubert.
Co?
Tutaj, na organach.
How's about a rousing rendition of Grumpy Octopus?
O, jak ty tam wlazłeś?
Po prostu szedłem do tyłu.
No ja mam pytanie, jak się, jak się zmienia klawisz?
Czym tam się gra?
O.
E, A D.
Wytyfy.
No?
Animacji nie.
I teraz... <laughs> O.
Zepsułeś. Ale daj mi zagrać.
A potem Davy Jones to przychodzi taki za-, zażygany to wszystko.
To jest. Za co dziesięć tysięcy?
Za ciągłe dobre zachowanie.
Za przebywanie z prezesem.
Banan. Aha.
Nan.
W T F. Jesteśmy tylko w trójkę.
No ja w dwójkę, Hubert.
Jak to, Paweł?
Ja już
Nie.
Ja też, o, ja też padłem.
O nie, nie! Ja nie mam jedzenia.
Ma. W kajucie kapitańskiej. Hubert, masz.
Tam gdzie masz kulę
Gościu, wiem co nas uratuje.
O, osiągnięcie przyszło.
O! O!
Zabiłem syrenę i przyszło osiągnięcie. Drzwi się z tyłu otworzyły. A, never mind. Taka wielka kurwa dziura się otworzyła. Ja patrzę na, na drzwi tylko.
Utknąłem.
Gin grubasie.
Ja na chama tu wbiłem.
Chłopaki, chłopaki.
No.
Co?
Mam chyba plan. Patrz. Co się stało?
Kiedy?
Dalej w dół nie mogę. A bo to... Ej! Tam wróbel stoi.
O, patrz, lecą do góry rzeczy ode mnie. Z dołu.
Fajnie.
Widzisz?
A, pewnie to miało... Co?
Patrzcie chłopaki, jestem.
I'll come back later. This looks like it could be important, or at the very least, valuable.
Jestem, zaraz nie będzie.
Why don't you take it, scout ahead, while I continue the search?
Patrzcie, zaraz, zaraz mnie nie będzie.
Who knows what else Jones has buried down here?
O, patrz. Paweł. Przestań walić w te syreny, kurwa. Patrz, Hubert.
No.
Stąd jak jesteś, to w prawo.
Tam daleko.
No.
Myślę, myślę, że się nie da.
Ładny game, level design.
Aaaa!
Uff.
No i chuj.
Nie, <laughs> to jest spadłem.
<laughs>
No.
Właśnie chciałem powiedzieć, że głupio było, jakbym teraz spadł.
Weź Pawła podnieś, bo on zdech. Poczekajmy na nich.
Jak to, jak to normalnie w dwie osoby można.
<laughs>
Jak zwykle, Paweł, musiałeś zginąć, brawo.
No jestem bliżej niż bazy.
<laughs>
Gdzie jesteś?
No jestem tu, obok was.
O, jak?
Gdzie jesteś?
No tak, mi zawsze chuj w dupę.
Coś mówiłeś?
<laughs>
<laughs> No nie, skończyły mi się.
On, on, on żyje.
Skończyły mi się. Port.
Uuu, czemu ta woda zielona?
Nasrałem.
Chujka.
Tam dalej są drzwi zamknięte.
Trochę nie fajnie.
I co dalej?
Czemu byś slajdowałeś?
Zrajdowałem?
Slajdowałeś.
Rajdowałem?
Debil.
Kim jesteś?
Deja vu, I just been this place before.
Chciałbym do akwaparku pójść. Dobra, pizda.
Do you not fear death?
Fajna bańka, stara ci ją zrobiła?
You'll soon land world in time.
<laughs> Dawaj, Basiu, przebijamy się.
You pirates here might the truth.
Bijamy się. Dobra, jakby...
Nothing lasts forever.
Bombarding incoming.
Czekajcie.
Działa?
Bariera słabnie.
Glory.
Jestem o tym przekonany.
Podpaliłeś mnie.
Wiem, ciebie też. Banan?
No my tu mamy bitwę.
Final noise to you, mate.
Znaczy Jacek Sparrow. Przyjechał z zaświatów.
Eee, Jacek Wróbel.
Ja Jacka transportuję.
Mhm.
Oh, ammunition. Almost as good. Here, you'd better have these.
Dzięki. Uuu. Banan?
<laughs> A mu w łeb rzuciłem.
Au. Dobra, lepiej, żeby to było coś fajnego. Ty pierdolę, debilu.
<laughs> Nie podobało ci się?
I kurwa, kulę mi dał.
<laughs>
Ej, bo Jack się bije.
No i super, będziemy to oglądać teraz tak samo jak na tym statku, tą samą animację tak pięćdziesiąt razy, czy...
No i fajnie, w końcu się nam przyda. Nie wiem, skaszczmy.
Nie wiem.
O, jest boss, panowie.
Nie klasz.
No.
Zbierasz złoto.
Ja oglądam, jak Jacek się bije. Nie wyobrażasz sobie, jak dobra to jest walka.
Ej, bo on niby złoto zbiera, ale gdzie on nie ma?
Dziękuję.
Quickly, have this banan.
I can be your hero, baby.
Banan. Thank. Gin gnomie.
Umor.
Jacek. Jacek, ratuj dzień.
So much for old Golden Box, eh?
Jacek.
Widziałem, jak się animacja zmienia.
Niemożliwe.
Widzisz?
Wow. Ale on jest dobry. Mogłem tu stanąć.
<laughs> No.
O, strzelajcie.
Jestem pociskiem. Dawaj gnoja.
T C.
Potrzebuję zmiennika, nie mam kół.
Tam masz kulę. O, dobrze.
A.
I gdzie oni zniknęli? Przed chwilą tu byli, Baziu.
Debile.
No, czemu strzelacie dalej? To była średnia.
Also, no sign of my treasure.
O! Wypadłem, wypadłem z góry!
I heard that we might not have stopped that little ritual after
O, nasz statek tam jest.
O, jakiś fajny
all. Well,
Wypadłem.
stołek.
at least we have one less member of this.
O, fuck.
<laughs>
Nie weźmie mnie ktoś na harpun?
Nie. To może zróbmy jakieś coś mniejszego, nie wiem, fort albo coś w tym stylu.
No, no, no.
A jest czacha przed nami centralnie.
Wiem, właśnie na nią nasterowałem.
No nie.